Yo, siemano, z tej strony Roxy, dla was kolejny film na moim kanale i słuchajcie, witam was w filmie z Present Packing Simulator. Jeżeli to widzicie, to właśnie, słuchajcie, gra wyszła i już możecie zagrać, oczywiście link macie w opisie. I słuchajcie, dzisiaj pokażę wam fajne sposoby na darmowe boosty w sobie w gierce, jak będziecie szybciej, żeby po prostu przyspieszyć rozgrywkę i jak będziecie zdobyć fajne kodziki. Także ogólnie polecam oglądać do końca, bo nie będzie on jakiś długi. Tak samo możecie zostawić suba z łapkę w górę, bo lecimy o pięćdziesiąt tysięcy. Oraz słuchajcie, wpadajcie jeszcze na Discorda, tak samo mojego, tak samo i gierki, linki macie oczywiście w opisie. A ja słuchajcie, nie będę tego przedłużał i zapraszam was do oglądania. No i słuchajcie, ogólnie pierwszym sposobem i chyba najłatwiejszym jest wbicie do grupy Powerful Studio, na której właśnie robimy gierki. I słuchajcie, jak tam wbijecie, to dostajecie półtora razy więcej coinów, czyli to jest mega O P. A no nie oszukujmy się, jest to jedno kliknięcie, także każdego zapraszam, słuchajcie, link macie pod gierką lub po prostu do jakby do gierce, sprawdźcie, kto tam jest deweloperem i tam jest moja grupa Powerful Studio, co możecie bić, możecie, słuchajcie, sobie zagrać już inne gry na przykład, bo słuchajcie, w każdej grze jednak naszej jest ten boost i no i fajnie, co nie, bo jest to chyba druga aktualnie grupa w Polsce największa, no albo trzecia już, nie, nie wiem sobie, czy to jest druga czy trzecia, ale jest ponad sześćset tysięcy osób, więc do każdego zapraszam. A słuchajcie, drugim sposobem ogólnie są bardzo takie, słuchajcie, fajne rzeczy, czyli po prostu kody, kody, słuchajcie, każdy zna, w większości gier są. Ja nie będę wam mówił o kodach youtuberów, bo to chyba od nich zależy, którzy sobie nagrają i będą mieli swój kod. Ja będę tylko, słuchajcie, o kodzie Relays, który wam daje, e, aha, ja go, jak, Boże, ja go już użyłem, dobra, nieważne, ale słuchajcie, on wam daje sześćset coinów, także możecie sobie wbić, użyć i macie darmowe sześćset coinów, chyba że osiemset, ale nie jestem pewien, chyba sześćset, tak mi się chociaż wydaje. I słuchajcie, jest jeszcze oczywiście drugi kodzik, czyli kod ROKSEK. Jak go sobie wpiszecie, to dostajecie triple coins boosta jednego, bo to by było zbyt O P, gdyby ja na początku miały być boosty wszystkie na godzinę, a słuchajcie, one są dobre nawet, więc ale taki wystarczy, naprawdę taki wystarczy. Każdy youtuber ma takiego boosta jak ja, na dwadzieścia minut, słuchajcie, taki coin, naprawdę, naprawdę dwieście robux to jest dużo, a fajne boosty daje, ja sobie go użyję. I słuchajcie, teraz jak sobie zajmiemy, to mamy triple coina, co jest mega O P. No ja sobie mogę, wiecie, postawić tutaj, naprawdę gra już jest mega grywalna, myślę, że spoko mega gierka, naprawdę. Mi się bardzo przyjemnie gra, testerom też się grało przyjemnie. I słuchajcie, ogólnie, no bardzo polecam sobie, bardzo polecam sobie pograć. Jeszcze, słuchajcie, kilka sposobów na kasę po prostu dowanie. Patrzcie zawsze na multiplier fabryk, słuchajcie, to jest mega ważne, bo czym lepsza fabryka, tym lepiej y, po prostu zarabiacie z niej. Jest też większa, też dłużej trochę kosztuje i też dłużej jakby no pakuje. Ale słuchajcie, naprawdę, naprawdę warto je kupować. Jak widzicie, jest ich dwadzieścia siedem, więc no macie naprawdę dużo kontentu na start. Będzie jeszcze więcej oczywiście. Jeszcze tak samo dostajecie więcej kasy, jeżeli macie dekorację. Widzicie, ja mam bardzo dużo dekoracji, więc ja dostaję też bardzo dużo kasy. Dekoracje to jest właśnie to, co widzicie. Mamy na przykład dywanik, słuchajcie, mamy tutaj skarpetę, mamy zabawki w tym, normalnie tego tutaj nie ma. Mamy też choineczki, jeszcze tutaj potem jest taka gwiazda jako mythical i jeszcze są te ciastka. Także takie sześć ogólnie rzeczy macie w crate'ach.
Kreta sobie otwieracie za pięćset gwiazdek. Ja mogę sobie przykładowo otworzyć, pewnie bitka nie dropnę, bo na to jest mała szansa. A ja widzicie, tutaj pokażę wam multiplayer, ile dostajecie. A jak macie już takiego kabana, to dostajecie zwrot kasy, także to też jest spoko. Bo słuchajcie, jednak ten zwrot zawsze macie, więc nie tracicie tam w stu procentach. Jak ktoś pytał, jak zdobyć gwiazdki, to słuchajcie, gwiazdki zdobywacie za sprzedawanie, macie mały procent y, po prostu szans na wydropienie tego, albo z robienia rebirthów. Rebirthów, jak widzicie, na ekranie aktualnie nie ma, ale jak zdobędziemy jakąś wymaganą ilość kasy, ja sobie mogę aktualnie dodać. Ja widzicie, aktualnie mam trzydzieści tysięcy i dwa rebirthy, czyli będę mógł teraz zrobić rebirtha za, słuchajcie, trzydzieści tysięcy. Pierwszy kosztuje dziesięć tysięcy, a później po prostu to leci co dziesięć tysięcy kolejny rebirth. I też wam boost się zwiększa co zero kropka dwa. I słuchajcie, tak samo zwiększa wam się ilość dostawanych gwiazdek, także macie fajnego boosta do gwiazdek i też oczywiście do kasy, więc ja sobie go zrobię. Ja widzicie, teraz straciłem, e, nie tracę dekoracji, to jest spoko, ale straciłem wszy-, całą kasę i wszystkie fabryki, więc teraz sobie daję place'a, no i mamy fabrykę i gramy od nowa z większym boostem. Także jak idziecie pod topkę, to gierka jest praktycznie nieskończona, no chyba że już serio będziecie mieli strasznie dużo kasy. No ale teoretycznie gierka jest nieskończona i możecie po prostu wbijać te rebirthy. Macie topkę rebirthów, słuchajcie, macie topkę coinsów właśnie, macie topkę time period, to są minuty jak coś, nie są to sekundy, tylko minuty. I słuchajcie, macie topkę Robux Spend, także polecam, słuchajcie, dobijać się do topek. I to było tyle w tym odcinku, nie chcę kogoś przedłużać, zapraszam każdego do gry i życzę, życzę wam wesołych świąt, bo chyba teraz nie będzie odcinka. Także trzymajcie się, życzę wam powodzenia w gierce, no i cześć!